Przez ostatnie 3 tygodnie w Sienkiewiczu odbywały się spotkania w ramach żywej lekcji historii. To cykliczne wydarzenie organizowane w szkole od lat.
Pierwsze spotkanie, jakie miała młodzież, to było spotkanie z byłymi więźniami obozów koncentracyjnych. Jest organizowane przez pana Petera Gałeckę, to jest Stowarzyszenie Znaki Nadziei, który jest przyjacielem naszej szkoły i zawsze o nas pamięta, kiedy jest w Kołobrzegu właśnie z tymi byłymi więźniami obozów koncentracyjnych. W zeszłym tygodniu odbyło się spotkanie z kołobrzeskimi Sybirakami, panią Wandą Przybylską i panem Jerzym Lewickim.
Dzisiaj młodzież spotkała się z kołobrzeskimi pionierami. Krystyna Gawlik opowiedziała o swoich pierwszych latach życia w Kołobrzegu, jak nasze miasto wtedy wyglądało i jak się tu żyło.
Jak pracowali i jak dorastali, jak się uczyli. I coraz bardziej właśnie te nasze wspomnienia będą szły w niepamięć. I to, co powiemy jeszcze, albo uda nam się napisać, czy gdzieś na filmach zostawić, to mi się zostaje jeszcze taką skromną pamiątką wspomnień po nas, bo wiadomo, że lata idą i czas, który nie będzie pozwolił na takie spotkanie, bo tych pionierów mamy coraz mniej.
Młodzież nie kryła, że takie spotkania zawsze wzbudzają wzruszenie, ale też dużą ciekawość, bo często poznają historie, jakich ciężko szukać w podręcznikach.
Dla mnie, jako dla mieszkanki Kołobrzegu, jest to niezwykle ciekawe, ponieważ rzadko kiedy mam możliwość poznania Kołobrzegu od tej drugiej strony. I jest ciekawe na pewno to, że możemy poznać tych ludzi, poznać ich przeżycia i razem z nimi powspominać chociaż te ciężkie czasy.
Z pewnością jest to żywa lekcja historii, opowiadają nam to nie podręcznik, o tym nie opowiada nam podręcznik, tylko osoby, które przeżyły tę całą sytuację, te trudne wydarzenia i potrafią nam o tym bardzo, w bardzo ciekawy sposób opowiedzieć.
Było to mega pouczające i na pewno klasa wyciągnie z tego wnioski.
Kolejne spotkania w ramach żywej lekcji historii w Sienkiewiczu już we wrześniu.